Popatrz tutaj. Wow, co za bransoletka. Co? Ta staroć? Jest ciężka od diamentów. Fajna, ale poczekaj, aż odgarnę włosy. Ładne kolczyki? Robią wrażenie. Zazdroszczę ci. Ale spójrz na to. Fajne, nie? I tyle? Ja mam olśniewający uśmiech. Nie wierzę. O, już wiem. Już ja jej pokażę. Klejnoty we włosach. I co ty na to, Luna? Proszę cię. He? Tak nie miało być. O nie, odpadł. Co za wstyd. Psst. Obczaj to. O, co to? Taki jinx do klejnotów. Takie proste. Są w różnych kolorach. Wow, niesamowite. Siebie, moja droga. To mój ulubiony styl. Ale mam taki nudny fryz. Wielkie nieba, ale tu jasno. Nic nie widzę. Moje oczy. Od razu lepiej.
Wow, Lili, wyglądasz jak z obrazka. Ale trochę konturowania nie zaszkodzi. Szkoda, że ten pędzel nie zrobi cienkiej linii. Tak, to się nie nadaje do konturowania. Może ten różowy da radę? Nie, nadal za gruby. No dobra, to może chociaż ten mały? Też za puchaty. Niech to. Spokojnie, Lili, pokażę ci sztuczkę. Masz jakieś wsówki w pobliżu? Weź gruby pędzel i rozpłaszcz go palcami. Teraz przytrzymaj go wsówką. Gdy jedna jest już na miejscu, wsuń drugą na krzyż. O tak. Powinny składać się w literę X. Po co ci specjalny pędzel do konturowania, jeśli możesz go zrobić samodzielnie? Zastanawiasz się, czy to działa? Mamy na to dowody, kochana. Wow, jeden pędzel, a taka różnica, co nie? Jeśli chodzi o podobne makijażowe sztuczki, wystarczy trochę wyobraźni i babskiej fantazji.
Wow, co za fryzury. Piękne. Przydałaby mi się zmiana, ale jaka? Mam pewien pomysł. Tylko wezmę nożyczki. Jedziemy. Spokojnie, to tylko włosy.
Nie robiłabym tego na twoim miejscu. Widzisz to? Wiem, co mówię. Oddaj nożyczki. Mało brakowało. Już zawsze będę mieć nudną fryzurę. Czy aby na pewno? Chyba mam pomysł. Zwiążę włosy gumką. I odgarnę do przodu. Resztę zaplotę w warkocz. Będę świetnie wyglądać. Prawie skończyłam. Warkocz gotowy. Teraz rozdzielę włosy u góry. I przełożę warkocz. Do samego końca. Teraz grzywka. Potraktuję je prostownicą. Odrobina ciepełka nie zaszkodzi. A teraz rozłożę. I już. Wyglądam świetnie. Powinnam być w czasopismach. Co zrobiła się z włosami? Nie rozumiem. Przecież mam nożyczki. Po prostu znam się na włosach.
Padam na twarz. To była długa noc. Zobacz, było fajnie. Wygląda nieźle. Większość dziewczyn wie, że koniec imprezy oznacza zmywanie makijażu. A patrząc na Wiki, to trochę potrwa. Przynajmniej ma co opowiadać. Wiesz, jak się tego pozbyć? O, mogę taśmę na chwilę? Dzięki! Wiki chyba tworzy własne narzędzie do demakijażu. Utniesz? Mam nadzieję, że zadziała. Wygląda na to, że brokat gładko schodzi. Nieźle. Co jeszcze taśma potrafi? Kolejny dzień robienia zdjęć. Im dłużej czekam, tym bardziej się denerwuję. Sofia, teraz ty. Wow, Lili, ile ty spałaś? Nie wiem, ale zaraz usnę. Dobrze wyglądam do zdjęcia? Chyba nie przeglądałaś się w lustrze, co? O nie, co za okropne wory pod oczami. Mam korektor, ale nie wiem, czy będzie pasował. Szminka powinna pomóc. To załatwi sprawę, zobaczysz. Co? Szminka na wory? Chyba nie mam wyjścia. Jeśli macie ciemne wory pod oczami, czerwona szminka rozjaśni ich kolor. Wystarczy delikatnie je muskać. O tak. Potem rozprowadźcie szminkę pędzlem. Właśnie tak. Wkrótce kolory zaczną zanikać. Ale żeby zakryć resztki, nanieście nieco korektora. Na koniec rozprowadźcie go pędzlem.
Nieźle. Ani śladu po worach. Fajna sztuczka. Możesz wchodzić. Dzisiaj Wiki cię uratowała, Lili, ale w przyszłym roku pamiętaj, żeby się wyspać.
Dobrze, proszę wchodzić.
O, wygląda na to, że trzeba będzie poczekać. Mam tylko nadzieję, że nie za długo. O, szybko ta kolejka idzie.
Wow, pięknie, zapraszam. Nie, nic z tego.
Że co? Ech, nieważne. I tak nie chciałam tam wchodzić.
Ludzie muszą się nauczyć ubierać adekwatnie do okazji.
Przyganiał kocioł garnkowi. Co to za nudny garnitur? Chwila. Może w tym mnie wpuści.
Powiedziałem nie!
Muszę coś szybko wymyślić. Rozpuszczone włosy i bez okularów. Idziemy.
Znowu ty? Nie! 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 Nie wiem już, w jakim języku mam do niej mówić.
To nie fair, ale on jest wredny. Może użyję nożyczek? Sprawdzą się? Na bank się sprawdzą. Wybacz, skarbie, ale musimy cię okaleczyć. Dobra, spód odcięty. Teraz tylko wystarczy to założyć jak zwykłą koszulkę. Brakuje jakiegoś pazura. Kolczyk sprawdzi się idealnie. Super! Teraz na bank mnie wpuści.
Wow! No dobrze, możesz wejść.
Tak! Wiedziałam, że się uda.